Ale już chyba wiem, co pójdzie na wstępniaczek. O Jezu, się wystraszyłem. Zapraszam was na stronę eneba kropka com, gdzie z kodem CESARRO macie trzy procent tańsze gry i nie tylko. Na stronie są organizowane również wyprzedaże, gdzie możecie kupić gry po naprawdę okazyjnych cenach. Linki w opisie. No i siemaliska, z tej strony Cesarro, witam was na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Scrap Mechanic na trybie Survival. Ogólnie ten save, który tutaj mamy, był tworzony w sumie na yy, live'ie na Twitchu, na który was po prostu serdecznie zapraszam. Mm, zapis oczywiście jest na Twitchu zrobiony, więc jak ktoś sobie chce zobaczyć, co tutaj zrobiliśmy, jak do tego doszliśmy, to zapraszam po prostu na Twitch. A ogólnie dzisiaj postaramy się na odcinku no, znaleźć wodę, bo jednak trzy wiaderka wody to będzie za mało. Po prostu będziemy potrzebować yy, jakieś źródło i żeby tą wodę tutaj dostarczyć. Mamy już na pewno yy, tego lepszego craftbota. Już mm, zrobiony go na trzeci level. Są już tylko czwarty. Nie wiem, co to daje, ale po prostu robię. I dobra, i też kolejnym, co ja tutaj będę chciał zrobić, na pewno, to będą yy, kółka, te zwykłe. Które właśnie będziemy próbować miód i metal. Metal to sobie możemy już zrobić. Ym, bo do jednego metalu potrzebujemy piętnaście scrap metalu. E, kółka oraz y, silnik. Silnik y, spalinowy, elektryczny. Do elektrycznego potrzebujemy pięć baterii. Mamy chyba tylko jedną albo dwie. No to zrobimy ten. A, nie mamy tego. A, teraz będzie szukanie po prostu jak co zrobić. Ym, Cześć, do silnika potrzebujemy po prostu to, co to jest? A dobra, to jest lodówka na jedzenie. No, a to jest po prostu skrzynka, dobra. Tylko tyle chciałem zobaczyć. Zobaczmy, co mamy w ogóle przy sobie. Yy, opony, opony, właśnie, jeszcze raz, jak się robiło opony? Opony się robiło z yy, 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 drewna i metalu. Akurat drewno to yy, nie będzie problem. Metal nieco większy, ale nie aż tak duży. Mhm. To jeszcze raz, to ile potrzebujemy y, drewna na jedno koło? piętnaście. A żeby mieć y, dziesięć, tak? Klocków, potrzebujemy dwadzieścia. Znaczy musimy sobie tutaj troszkę zabrać. To akurat jest tutaj złym pomysłem ten, to, to, to.
Sobie to zniszczymy i zabierzemy sobie z tego klocki. Zrobimy koła i zaraz będziemy jechać szukać... Yy... Gdzie jechać szukać? Już będziemy szukać... jakichś rzeczy. Tutaj w ogóle silnik ile? Mhm. Okej, dobra. Bo silnika nie jestem w stanie zrobić, bo sobie na szybko silnik zrobię tutaj, żeby już mieć. Dobra, tyle mi tego powinno wystarczyć. Um. A, metal mam. E, jeszcze miód. A nie, miód mam też przy sobie. A czy to nadaje to, że mamy więcej slotów? Fajnie. W ogóle mam też tutaj takiego dziadka. Jeśli wiecie, co w ogóle z tym dziadkiem zrobić uwięzionym, czego w ogóle można jakoś uwolnić, czy co, czy jak, to dajcie znać, bo chętnie się dowiem, chętnie go bym stąd uwolnił. Tylko właśnie nie wiem jak. Dobra, co tutaj craftbocie już masz? Yy, kółka. Z dwa. Zbrakło nam sześć plastrów miodu. Dobra. To muszę pójść zdobyć miód. W ogóle o, to sobie taką małą farmę zrobiłem na razie na dziesięć. Tych, ale no jak znajdziemy więcej tego metalu, to zrobimy większą. A ogólnie, no, na razie chcę sobie zrobić pojazd jakiś lepszy. Będziemy mieli chyba trzy koła teraz, jak się nie mylę. Więc będzie dobrze. Dobra, do tego drugiego koła jeszcze trochę. No a my tutaj już jedno takie, drugie takie, mamy cztery te złomowe koła. Potrzebujemy jeszcze jedno to koło. No chyba zrobię jakiś trzykołowiec. Ale to będzie takie ach. W ogóle tamten chyba już nam zrobił. Dokładnie, mamy silnik. Trzeba złomowy, ale no zawsze coś. Dobra, no to ja się szykuję na wyprawę. Dobra, ja jestem gotów do wyprawy. Widzicie, jak wpływ mam pusty. Mam strasznie mało jedzenia. No wypij to mleko do końca. Dobra. To idziemy. No w sumie mnie nie było tam zbytnio, w tamtą stronę. Wow. Ale coś mi się zacięło. Dobra.
Coś mnie goni? Tak, to mnie goni. Ciekawe, czy te roboty w ogóle można oswoić. Dobra, idziemy tą drogą. Tutaj widzę... Jezu. Tutaj widzę jakiś baniak. Tam już byłem sobie pod koniec live'a. Tam już iść nie muszę. Ale na pewno musimy znaleźć sobie miód. To jest podstawa. Tam widzę jakąś kolejną budowlę. E, powiem tak. Nie robiłem jeszcze upraw, więc jeszcze nie miałem nalotów e, nocnych tych robotów. Więc tyle dobrego. O, miodek, miodek, miodek. Próbowałem sześć tego miodu, tak? To już mam cztery. Szkoda, że nie mam kukurydzy, to bym zaraz miał tutaj mleko. Ale dobra, jest tutaj kukurydza. Najgorsze jest to, że ja tutaj nic do jedzenia kompletnie nie mam, tylko samo picie. Masz, krówko, jedz. No, będzie przynajmniej darmowe mleczko. Gdzieś tu robota chyba słyszałem. Ale tylko mi się mogło zdawać. Czy jest gdzieś tu jeszcze kukurydza? Nie widzę. Biegnę krówkę uratować. O Jezu, ich jest tutaj dwóch. Dobra, krówka uratowana. Tylko teraz potrzebuję coś zjeść. Zaraz zobaczymy z... Jagódka? Tak, to będzie jagoda? Co to będzie? Chyba jagoda. Co to mi da? Da mi dużo picia, dużo jedzenia. Krówko, ty mi więcej mleka nie dałaś? Okej. Dobra, widzę kolejny miodek, do którego się jakoś musimy dostać. Uuu, to będzie sporo miodku. No, tylko chyba w większości nie zbiorę. Chociaż chyba zebrałem cały, tak, zebrałem cały. No, mamy trzynaście miodu, nice. Skrzynka. Co ty, skrzyneczko, masz dobrego? Baterie i to, no, przyda się. Tutaj leci dalej droga. O, słyszałem robocika gdzieś. Tylko że nie wiem gdzie. Ale na razie się nie przejmuję, bo idę sobie po miodek.
To nie wiem, na co mi aż tak dużo miodu. Gdzie ja tego robocika tutaj słyszałem? Bo ja go gdzieś tutaj słyszałem. Tylko gdzie? Tu jest. Cześć, mały! Łba nie wyrzuciłeś? Nie. No tam w razie czego mamy swój, swoją bazę. Dobra. Teraz właśnie pytanie. Muszę zrobić na pewno tą pompę i rury. Teraz które rury i gdzie tą pompę znaleźć? Dobra, tutaj w razie czego mamy wodę. Troszkę daleko, ale no nie aż tak daleko. W razie czego stąd będzie można spokojnie tą wodę sobie pociągnąć. Dobra, wracamy, bo to mamy gdzieś mniej więcej w tą stronę. Dobra, to jest ten budynek. Dobra, to ja idę yy, sobie złożyć te koła, żeby mieć. Zrobię sobie na szybko jakiś pojazd i widzimy się po prostu, no, albo już przy budowie pojazdu, albo już po prostu jak będę miał pojazd gotowy. Niom, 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 niom. O, to, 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 to. Wow. Jeszcze, żebym jego głową oberwał. Dobra, już nam robi robocik yy, ten. Koło. My sobie gdzieś tutaj odłóżmy ten miodek. Dobra, dawaj mi to koło. Okej, dobra. Ja tutaj jeszcze szybko zrobię porządek w ekwipunku i zaraz się po prostu widzimy przy budowie. Dobra, mamy już plan. Musimy znaleźć muszelki. Bo chcę sobie zrobić skrzynię, a do skrzyni potrzebujemy klej, a klej robimy z muszelek. Więc musimy znaleźć te muszelki. Zapewne one będą gdzieś w wodzie. Albo coś. By trzeba coś poniszczyć w wodzie. Zobaczymy, ile tego kleju w ogóle będziemy potrzebować. Potrzebujemy pięć na jeden ten. Okej. Dobra, tutaj troszkę zrobię tego drewna. I zaraz będziemy się widzieć przy budowie. Dobra, tam robocik jeszcze mi chodzi... Craftbot craftuje mi jeszcze drewno. Ale ja sobie tutaj zacznę jakąś budowę. Nie mam jednej rzeczy. Siedzenia. To siedzenie. Ok, a to siedzenie stąd. Yy... Dobra. Idziemy tylko po dwa T. Dobra, tutaj gdzieś będzie siedzonko. Yy, w sumie... A ty już skończyłeś craftować? Okej.
Nie wiem w ogóle po komu były te kartonowe potrzebne. E, blok pia-, e, tutaj naprawdę teraz doszło dużo nowych fajnych bloków. Blok piasku. Różne metale i tak dalej. Beton. Dobra, ale my sobie na razie kraftujemy drewno. Dobra, a sobie tutaj wezmę rurki. Siedzonko. Postawmy siedzonko. Okej. Silnik w sumie zaraz za siedzeniem. Gdzie ja tu mam ten silnik? Tu mam silnik. Okej. Dobra, i teraz można w sumie... Mamy pięć łożysk. W sumie będziemy próbować jeszcze jedno łożysko, ale dobra, sobie zróbmy. E, mam pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, osiem łożysk mi powinno na pewno wystarczyć. No i dobra. Będą mi potrzebne na pewno teraz wszystkie rurki. Pyk. Pyk. O, i dopiero w tu. Tutaj teraz łożysko. Tutaj zaraz kółko umieści. O, żebym pobiegł. I okej, dobra, tam tył fajnie dosyć wygląda. Chodzi przód dosyć fajnie wygląda. Właśnie gdybym mógł, to bym tutaj to zrobił na łożyskach, że to by pasowało tak fajnie. Ale no nie mam komputerka, żeby to usztywnić. I dobra, teraz jeszcze tył musimy zrobić, chociaż czekajcie. Sobie już tutaj wezmę jeszcze może kółka. Żebym opuścił kółko. Pyk. I pyk. Dobra. To ile wystaje? O, i będzie dobrze. Czyli tyk, tyk i pyk.
Dobra. Montujemy jeszcze tutaj kółeczka. I wszystko jeszcze teraz musimy połączyć. To z tym, to z tym. Yy, napęd sobie weźmiemy w sumie na tylnie czy na przednie? Damy na przednie. I oczywiście to z tym. Moc maksimum. Paliwko. No i dobra. I ładujemy auto paliwkiem. Paliwko sobie możemy postawić. Tutaj wieczór zawsze będzie zapas. A zapomniałem, że trzeba poprzestawiać rotację kół. A tak czuć, że szarpie tym autem. Przy tym silniku. Będziemy chcieli na pewno skracować ten lepszy silnik. Oj, na pewno. Ale dobra. Pojazd nie jest zły. Zaraz nim dojedziemy do tej, tej budowli kolejnej. Ale powiem wam, że ten scrap teraz na tym survivalu dosyć fajnie wygląda. Dobra, to na razie dojadę do wody. Mamy kolejne wiaderko. Nice. A czy to nam spaliło dopiero jedno? Okej. Okay. Mm, to sobie na razie postawmy gdzieś tutaj. To jest metalowe, dobra.
Dobra, czyli stąd pozyskujemy muszelki na klej. Troszkę tych muszelek sobie potrzebujemy. To mogę zniszczyć? Nie mogę. To mamy trzy. A ile trzeba było na jeden ten? Yy, chyba trzy na jeden klej, a potrzebowaliśmy pięć klei. Tam już naprawdę jeden klej. No dobra. Tam widzę kolejne. Też mam nadzieję, że roboty nie pływają, chociaż widziałem jednego, który wszedł do wody i normalnie się w wodzie poruszał. Ten mały mi chodzi. Nie, też powiem wam, że tutaj fajnie, że, że wszystko ma swoje zastosowanie. Wszystko, wszystko co znajdziemy. Tylko tyle, że też jak dla mnie na przykład moglibyśmy yy, na spokojnie na przykład miód jeść. Albo yy, popcorn. To jest taki troszkę stracony potencjał jak dla mnie. Yy, jeśli też chodzi o stracony potencjał, to jest na przykład mikrofala, że na przykład w mikrofali możemy sobie na przykład z yy, yy, tego po, yy, z kukurydzy zrobić popcorn. To powiem, no ogólnie survival jest tutaj bardzo fajny, mi się bardzo ten survival podoba, to jest osobami, z którymi gadałem, e, czy na przykład Flotar, no Flotar tam też kilka osób ode mnie z ekipy, e, no bardzo sobie chwalę ten survival, bardzo fajny, mało osób co narzeka na ten survival. Powietrze mi się kończy. Już wypływam na powietrze, już, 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 już. Nice. No, jak widzicie, robociki pływają. Co to tutaj mamy? A, i tutaj się ropa. Co chodzi, mogli pompować sobie ropę do tych. Żeby po prostu mieć benzynkę. Za darmo. Ale powiem wam, że ten podwodny świat też jest bardzo ładny. Tak jak na przykład, no w sumie podwodny świat tutaj musieli swój zrobić od nowa, bo w y, Creative tak nie było. Nie było wody, nie było podwodnego świata i tak dalej. Więc to, że teraz ten podwodny świat tutaj istnieje, to w ogóle super. W ogóle super, że to jest właśnie woda. W sumie musieli dodać wodę, jak dla mnie, chociaż mogli zrobić taką lekką pustynię i dać se człowieku sama, bo na przykład właśnie może tutaj będzie coś typu właśnie pustynia.
Zobaczymy. Dobra, ale grunt jest to, że mamy już siedemnaście tych muszelek. Tak postaram się ich zebrać do dwudziestu i wrócić do bazy, żeby sobie, żeby sobie zrobić właśnie tą skrzynkę. Bo to dla mnie na razie jest priorytetem. Dobra, przyjdziemy tutaj z rana. Ja sobie też nie zamontowałem światła do, yy, do mojego pojazdu. Taki troszkę minus. Teraz, gdzie ja jestem, a gdzie jest mój pojazd? Bo jest mój pojazd. Pamiętaj, żeby teraz nie zmieniać. No serio, nie chcę mi się z tym pojazdem teraz jechać. Zostawimy go sobie w garażu. Że tak to nazwę. Jak sobie tam stoi. Mam nadzieję, że teraz żaden robotek za, za mną nie będzie biegł, nie będzie chciał mnie atakować. No nie, podskoczyłem i za daleko odbiegłem. O Jezu, się wystraszyłem. Na serio, bo ja go nie... Co jest? Nie mogę go... Jezu. Aaaa! Cała horda jeszcze na mnie biegnie. Tych małych na szczęście. Dobra, te małe to akurat żaden problem nie jest. Przynajmniej one zawsze dają coś. Tylko na razie wracamy po autko i musimy wracać autkiem, no niestety. Ale już chyba wiem, co pójdzie na wstępniaczek. Dobra, jesteśmy. Sobie pojazd na razie postawmy tutaj, zabierzmy sobie z niego benzynkę, bo nie wiadomo w sumie, co się stanie. No, dziadek dalej krzyczy help. No, w sumie dużo nie spaliliśmy tej benzynki. Dobra, ale idziemy sobie przekraftować tak o. Ym, to, no właśnie, potrzebowaliśmy trzy. Sobie przekraftujemy tyle, ile będziemy mogli. Bo na skrzynkę potrzebujemy tego tylko pięć. I metal. Dobra, idziemy po metal i po to. Yy, płytki drukowane te sobie kilka weźmiemy. Yy, metal. Mam gdzieś tutaj złom? Mam złom. To sobie jeszcze przy okazji złom przerobię na yy, metal. Mm, dobra. Ja chciałem tak o. Tu. Ok. I e, blocks.
No i dobra. Robi nam się metal. Okej, szkoda, że raz nie wziąłem wiaderka do wody. Yy, paliwko. A, potrzebujemy pięć, żeby zrobić z tego ile? pięć paliwa. Aha, czyli dosyć spoko. Dobra, jeszcze miałem w ogóle sobie zamontować światło. Okej, dobra, to było radio. Ja na przykład też wiecie, jak mogę sobie przerobić yy, tak mięso na jedzenie? To mamy skrzynkę. Dosyć spora ta skrzynia. A, i to ma cały taki nasz plecak miejsca. Fajnie. Teraz na przykład właśnie będzie fajnie się poruszać tym pojazdem. Dobra, czyli musimy teraz zbierać więcej. Dobra, jeszcze a co potrzebujemy na skrzynię? Klej, czyli i to. Trochę szkoda. Dobra, czy musimy sobie nazbierać y, te obwody i muszelki, żeby zrobić sobie klej. Dobra. A na razie musimy zostawić to wszystko, co tutaj mamy. Dobra, i myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i w sumie do następnego. Trzymajcie się.